Dziś chciałabym zacząć od listu do Kolosan dwa, werset siódmy, który mówi: zapuśćcie korzenie waszej istoty mocno i głęboko w nim, nieustannie budujcie się w nim.
I actually want to start tonight in Colossians chapter two, verse seven, which says, have the roots of your being firmly and deeply planted
Powtórz,
in him. Everybody say, in him.
w nim.
Now, Paul talks a lot in the epistles about being in him, in him, in him, in him, in him.
Paweł w swoich listach pisał wiele o byciu w nim, w nim, w nim.
And so we really need to understand what that little amazing phrase means.
Powinieneś zrozumieć, co to znaczy to niesamowite zdanie.
What does it really mean when we say we are in Christ?
Co to naprawdę znaczy, kiedy mówimy, że jesteśmy w Chrystusie?
He uses the word roots here.
Autor pisze o korzeniach.
The roots of your being should be deeply and firmly planted in him.
Korzenie naszej istoty powinny być głęboko i mocno wrośnięte w Niego.
We know that when a tree is deeply rooted, that storms don't easily destroy a tree like that.
Wiemy, że kiedy drzewo jest dobrze zakorzenione, to burze go nie przemogą.
And so he's using that analogy that, and, and we're gonna go to a scripture in Jeremiah in a minute that actually talks about
Paweł używa tej analogii. Przejdziemy do Księgi Jeremiasza, gdzie mowa jest o tym, że gdy drzewo jest dobrze zakorzenione, to życiowe burze nie tylko go nie zdmuchną, ale że nadal będzie wydawać dobry owoc.
how when a tree is planted, the storms of life not only don't blow it over, but it continues to bear good fruit. You see, that's what we need as believers, no matter what's going on in our personal lives, the way that we're gonna show the world that we're different and that being a Christian is actually beneficial is if they see us sometimes going through some of the same things that, that they do, but we still have joy, we're still walking in love, we're still patient, we still have peace.
Jako wierzący tego właśnie potrzebujemy. Nieważne, co dzieje się w naszym życiu osobistym. Powinniśmy pokazywać światu, że jesteśmy inni i że bycie chrześcijaninem niesie ze sobą korzyści. Powinni widzieć, że chociaż czasami spotyka nas to samo, co ich, wciąż mamy w sobie radość, chodzimy w miłości, jesteśmy cierpliwi i pełni pokoju.
We can't just be like everybody else and just go to church and think that makes up for it.
Nie możemy być tacy, jak inni ludzie, chodzić do kościoła i myśleć, że tym sobie nadrobimy.
That we have, there has to be a lifestyle that goes along with being a Christian.
To musi być styl życia, który wiąże się z byciem chrześcijaninem.
And the Bible says you will know them by their fruit.
Biblia mówi, poznacie ich po ich owocach.
So when it talks about the roots of our being, it's talking about this, the depth of our inner life.
Kiedy jest mowa o korzeniach naszej istoty, chodzi o głębię naszego życia wewnętrznego.
You know, you we all have an outward life and a life that we show people, but we've got an inner life.
Wszyscy prowadzimy zewnętrzne życie, które pokazujemy ludziom, ale jest też życie wewnętrzne.
We've got another whole world going on inside of us.
W swoim wnętrzu nosimy cały świat.
And the Bible says the kingdom of God is in us.
Biblia mówi, Królestwo Boże jest w nas.
It's not about everything out there and our circumstances and what everybody thinks and what we wear and what we own.
Nie chodzi o to, co jest na zewnątrz, o okoliczności, o to, co myślą inni, w co się ubieramy, co posiadamy.
It's, it's what's going on in us. And I think we all have come far enough to know that really, no matter, you can have the greatest circumstances in the world, but if you got a lousy attitude, you're still gonna be unhappy, right?
Chodzi o to, co dzieje się w nas. Myślę, że wiesz, że nawet gdy jesteś w najlepszej sytuacji życiowej, jeśli masz kiepskie nastawienie, to dalej będziesz nieszczęśliwy. Zgadza się?
Or you can have the best circumstances of anybody, but if you don't like yourself, you're still gonna be unhappy.
Tak samo możesz być w świetnej sytuacji, ale jeśli nie lubisz siebie, będziesz nieszczęśliwy.
On the other hand, you can have challenges in your circumstances, but if you're if you got a right mindset, And, and you got a happy heart, and, and you got a good attitude.
Z drugiej strony, możesz być w niełatwym położeniu, ale jeśli masz prawidłowe nastawienie, Radość w sercu, dobrą postawę.
If things are good on the inside and you know that God loves you, then you make it through those things, and they're really, they don't even have to be all that challenging.
Jeśli w twoim wnętrzu wszystko się układa i wiesz, że Bóg cię kocha, to dasz sobie radę z tym wszystkim i wcale to nie będzie takim wielkim wyzwaniem.
It's not that, I don't mean that, that life is not a challenge, but we make things so much worse by the way we think about it and the attitudes that we have toward it.
To nie tak, że życie nie niesie ze sobą wyzwań, ale przez swój sposób myślenia i nastawienie często sam pogarszasz swoją sytuację.
So have the, have the roots of your being firmly and deeply planted in Him, being continually built up in Him.
Więc zapuśćcie korzenie waszej istoty mocno i głęboko w Nim. Nieustannie budujcie się w Nim.
And that's what you're doing here tonight.
Właśnie to robisz dzisiaj, teraz.
You're here being built up in Christ.
Jesteś tutaj, żeby budować się w Chrystusie.
And yay, yay for you.
I tak, tak robisz to dla siebie.
I'm proud of you for taking a Friday night and coming just to be built up in Christ, just to worship together.
Jestem dumna z ciebie, że poświęciłeś swój piątkowy wieczór i przyszedłeś tylko po to, żeby budować się w Chrystusie, żeby wspólnie oddawać Mu cześć.
And it's kind of exciting to have to cram into the church.
To takie ekscytujące.
And I mean, they are at max capacity here.
Wypełniliście cały kościół.
They not, cannot get another body on the property here.
Chyba wszystkie miejsca są zajęte. Tak są.
And so it's,
Nikt by się już nie zmieścił.
it's exciting to see people that much wanting to grow in Christ.
To ekscytujące widzieć, jak ludzie tak bardzo chcą wzrastać w Chrystusie.
So he says we are being continually built up in Him, and I love this, becoming increasingly more confirmed and established in the faith.
A więc czytamy, nieustannie budujcie się w Nim, i lubię te słowa, i coraz bardziej umacniajcie się i ugruntowujcie się w wierze. Nie ma nikogo, kto wysłuchałby wystarczającej ilości słowa.
Nobody's ever heard enough of the word. There, there's none of us that don't need, I've been doing a few what I call refresher courses.
Wśród nas nie ma nikogo, kto go nie potrzebuje.
Just especially some stuff on, on T V, just, just going into my studio and just teaching for thirty minutes on the mind, or going to the studio and teaching thirty minutes on the mouth.
Prowadziłam kiedyś kilka kursów, jak je nazwałam odnawiających, głównie w telewizji. Szłam do swojego studia i nauczałam przez pół godziny o umyśle, albo szłam do studia i nauczałam pół godziny o ustach.
Not, not reinventing the wheel, but I just feel like we need to be reminded.
Mam poczucie, że trzeba nam je wciąż przypominać. Musimy słuchać słowa po raz kolejny, kolejny i kolejny.
We need to hear it again and again and again. That's why we continue to study the Word, and we, we go back and we go over things that we already know, because uh, there's so many things that we can get that are brand new that we didn't even see the last time.
To dlatego studiujemy Biblię. Sięgamy po znane nam fragmenty, w których możemy odkryć coś zupełnie nowego, czego nie zauważyliśmy ostatnim razem. Teraz małe porównanie.
So just real quick, gonna go through this analogy.
Powiedzmy, że to jest wiadro i że ono jest naszym duchem.
We're gonna just say that this bucket here is our spirit. Not a very good analogy, I'm sure, but anyway.
Niezbyt dobra analogia na pewno, ale rozumiesz.
You have a spirit, and that's deep in you.
Masz ducha, który jest głęboko w tobie.
You are a spirit.
Ty jesteś duchem, masz duszę i żyjesz w ciele.
You have a soul. You live in a body. So this is our spirit.
Więc to jest nasz duch.
Now, when we're born again, Jesus comes to live in our spirit.
Kiedy rodzimy się na nowo, Jezus przychodzi, żeby żyć w naszym duchu, więc jest w nim.
So now he's in there, okay? And with him, because everything that we need is in him.
Zgadza się? I w nim, bo wszystko, czego potrzebujemy, jest w nim.
You in agreement with that? Everything we need is in him.
Zgodzisz się?
So love, peace, hope, joy, self-control, all of these things go in us too, but just so we understand this, they go in as seeds.
Wszystko, czego nam potrzeba, mamy w nim, więc miłość, pokój, nadzieja, radość, samokontrola, wszystko to trafia do naszego wnętrza, ale trafia w formie nasion, tak?
All right? So we have, when Jesus comes to live in us, a seed of everything that God is, is planted on the inside of us.
Więc kiedy Jezus pojawia się w naszym życiu, nasiona wszystkiego tego, czym jest Bóg, zasiewane są w naszym wnętrzu.
So we water the seed with what?
Czym podlewamy te nasiona?
The water of the Word.
Wodą Słowa.
<laughs> Do you ever wonder why the Word of God is called the water of the Word?
Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Słowo Boże nazywa się wodą Słowa?
Because it not only washes us, but it waters the seeds in us.
Bo nie tylko nas obmywa, ale też służy do podlewania nasion.
So you spend time in the Word and you get the sunshine by spending time with God.
Więc gdy spędzasz czas, łapiesz słońce, spędzasz czas z Bogiem, to nic skomplikowanego.
Come on, it's not rocket science. And then these little seeds grow.
I potem te małe nasionka rosną.
And so then this is like my life.
To tak jak w moim życiu. Jestem drzewem sprawiedliwości.
I'm the tree of righteousness, see, that's what we're supposed to be.
Właśnie tacy mamy być.
And then as we get rooted and grounded in Christ, see, down there, there's a bunch of stuff going on.
I gdy zakorzenimy się i ugruntujemy w Chrystusie, zobacz, tu na dnie coś się dzieje.
Down in your spirit, stuff's going on.
Na dnie twojego ducha coś się dzieje.
You're getting, you're getting more and more.
Dostajesz więcej i więcej. O, zgubiłam swój owoc.
Whoops, lost my fruit. Well, it probably wouldn't be the first time today.
No cóż, dziś to nie pierwszy raz. Musiałam trwać przy swoim owocu, kiedy lądowałam w McAllister i usłyszałam, że być może będę musiała czekać tam pięć godzin.
I had to, I had to hang on to my fruit when I had to land in McAllister, and they told me that I might be sitting there for five hours. I am like, no, we're praying right now.
Powiedziałam nie, pomódlmy się o to od razu.
We are not sitting here five hours.
Nie będziemy tu siedzieć pięć godzin.
So <laughs> uh, we come up with all kinds of crazy stuff.
Więc tak to się kończy.
So you see what happens as you stay in Christ, the more and more that you get convinced is not a bad word to use, the more you get convinced that God loves you, that you are the righteousness of God in Christ, that you are anointed, that you do have self-control.
Widzisz, co się dzieje, kiedy trwasz w Chrystusie? Tym bardziej i bardziej przekonujesz się, to nie jest złe słowo, tym bardziej przekonujesz się, że Bóg cię kocha, że jesteś sprawiedliwością Bożą w Chrystusie, że jesteś namaszczony, że panujesz nad sobą.
Don't ever say, well, I just don't have any self-control.
Nigdy nie mów, nie mogłem nad tym zapanować.
That is just not, that is just not true.
To nieprawda.
You have a seed of self-control in you.
Masz w sobie nasiono samokontroli.
Maybe you haven't been watering it, and maybe you haven't been growing in it, but there's a seed in you, and God's gonna help us, but that doesn't mean that He's gonna do everything for us while we do absolutely nothing.
Może go nie podlewałeś. Może nie wzrastało w tobie, ale jest w tobie i Bóg da ci wsparcie. Co nie znaczy, że będzie robił za ciebie wszystko, a ty nie musisz nic robić. Ale jeśli trwasz w Chrystusie, trwasz w Słowie, żyjesz w społeczności z Nim, to nagle dzieje się, co się dzieje?
But if we stay in Christ, we stay in the Word, we continue in fellowship with Him, then all of a sudden what's gonna happen is you're gonna start seeing fruit pop out on your cute little branches.
Zaczynasz widzieć owoce wyrastające na twoich drobnych gałęziach.
And not only that, not only will you see it, but everybody else is gonna see it.
A to nie wszystko. Nie tylko je zobaczysz, ale i wszyscy inni je zobaczą.
See, I, I love it.
Bardzo to lubię.
I would like for people, I love it when people see me that knew me when I was twenty-something, and they just think, I just couldn't believe that it was you when I saw you on T V.
Podoba mi się, kiedy spotykam się z ludźmi, którzy ostatnio widzieli mnie, kiedy miałam dwadzieścia parę lat i myślą sobie, nie mogłam wierzyć, że to ty, gdy zobaczyłam cię w telewizji.
See, don't you want people to just be amazed at what God has done in your life?
Nie chcesz, żeby ludzie byli zdumieni tym, co Bóg uczynił w twoim życiu?
So, a tree with deep roots, Jeremiah seventeen, seven and eight.
Głęboko zakorzenione drzewo. Księga Jeremiasza siedemnaście, siedem, osiem. Kocham te wersety.
Love these scriptures. Most blessed is the man.
Najbardziej błogosławiony jest mąż.
He's not just blessed, he is most blessed is the man who believes in, trusts in, and relies on the Lord, and whose hope and confidence the Lord is.
Nie jest tylko błogosławiony, jest najbardziej błogosławiony. Jest mąż, który wierzy, pokłada ufność, opiera się na Panu, ten, którego nadzieją i pewnością jest Pan.
See, when we know who we are in Christ, then our confidence is not in what people think, whether we got invited to the party, whether or not we got the job that we applied for, whether or not we got in the right sorority at college, whether we got the date, whether we got the guy.
Widzisz, kiedy wiemy, kim jesteśmy w Chrystusie, wtedy nasza pewność nie bierze się z tego, co myślą ludzie. Czy ktoś zaprosił nas na przyjęcie, czy dostaliśmy pracę, o którą się staraliśmy, czy zapisaliśmy się do właściwej organizacji studenckiej, czy poszliśmy na randkę, czy mamy faceta.
Our confidence is not in outward.
Nasza pewność nie jest, nie bierze się z zewnątrz.
It's not that we don't enjoy those things, that we don't want those things. Nobody loves rejection, but when we know who we are in Christ, we can survive all of it and still know that our worth and value is not determined by how other people treat us or how we look or what we own or what kind of car we drive or what kind of school we're in.
Nie żebyśmy nie chcieli, czy nie cieszyli się tymi rzeczami. Nikt nie lubi odrzucenia, ale gdy wiemy, kim jesteśmy w Chrystusie, przetrwamy wszystko z wiarą w to, że naszej wartości i znaczenia nie określa to, jak inni ludzie nas traktują, jak wyglądamy, jaki mamy samochód, do jakiej chodzimy szkoły.
Come on, somebody give God praise. And I've done a lot of study over the years on who we are in Christ.
Przez lata wiele rozmyślałam nad tym, kim jesteśmy w Chrystusie.
And actually, if you put into your computer knowing who you are in Christ, up is gonna come on the web this whole list of things by Joyce Meyer with scriptures after every one of them of who we are in Christ.
I w zasadzie, jeśli wpiszesz w wyszukiwarce „Miej świadomość, kim jesteś w Chrystusie”, to pojawi się strona z całą listą tekstów Joyce Meyer. Każdy z wersetem mówiącym o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Nie mam czasu, żeby przeczytać je wszystkie.
And I don't have time to read all this.
To całe długie strony, ale jeśli nauczysz się, co mówi Biblia o tym, kim jesteś w Chrystusie i zaczniesz rozważać te słowa bez przerwy, im częściej będziesz to robił, im mocniej w to uwierzysz, to wtedy diabeł zacznie mieć się na baczności, bo zaczniesz wierzyć w to, kim jesteś w Chrystusie.
It's pages and pages long. But if you, if you learn what the Bible says about who you are in Christ, and you begin to study this and meditate on it and, and confess it even out of your mouth over and over, the more you do that, the more you start believing it. And boy, the devil better watch out when you really begin to believe who you are in Christ. I'm complete in Christ.
W Chrystusie jestem kompletna.
I'm alive with Christ.
Z Chrystusem jestem żywa.
I'm free from the law of sin and death. I'm far from oppression.
Jestem wolna od prawa i grzechu śmierci.
Fear does not rule my life.
Jestem wolna od prześladowań.
I'm born of God, and the evil one does not touch me.
Lęk nie rządzi moim życiem.
I'm holy and without blame before God.
Narodziłam się z Boga i diabeł mnie nie tknie. Jestem święta i nieskalana przed Bogiem.
I have the mind of Christ. I have the peace of God.
Mam umysł Chrystusowy, mam pokój Boży.
The greater one is living in me.
Żyje we mnie ten, który jest większy.
I am the righteousness of God.
Jestem sprawiedliwością Bożą.
I have the spirit of wisdom and revelation, and on and on and on and on and on and on.
Mam w sobie ducha mądrości i objawienia i tak dalej, i tak dalej.
Knowing that, that now just listen to me, let me tell you something.
Posłuchaj mnie teraz, co ci powiem.
Knowing who you are in Christ
Wiedząc o tym, kim jesteś w Chrystusie,
and being able to separate that from
będziesz w stanie oddzielić tę wiedzę od myślenia, że twoja wartość bierze się z twoich czynów.
thinking that you get all your worth out of what you do. See, I've been saying this for years.
Powtarzam to od lat.
Your who and your do are two different things.
Twoja tożsamość i czyny to dwie różne rzeczy.
And your do will never get fixed until your who gets fixed.
Twoje czyny nigdy się nie poprawią, dopóki nie naprawisz swojej tożsamości. A my postępujemy na odwrót.
See, and we get it backwards. We want to do the right thing, so then we think we are somebody.
Chcemy robić dobre rzeczy, żeby myśleć, że jesteśmy kimś.
That's the world system.
Tak działa świat.
Well, what do you do?
Czym się zajmujesz?
People don't ask, I mean, people will ask you how you are once they get to know you, but most people want to know very quickly into the conversation, what do you do?
Ludzie nie będą pytać o to, kim jesteś, żeby cię poznać, ale większość z nich chce wiedzieć, czym się zajmujesz.
And in the world's economy, what we do very often says something to the people about how valuable we are.
Według tego świata to, co robimy, mówi ludziom o naszej wartości.
But in God's economy, in the kingdom of God, our worth and value is in being his child and Jesus dying for us and knowing that he loves us.
Ale według Boga w Królestwie Bożym nasza wartość i znaczenie wynika z tego, że jesteśmy Jego dziećmi, że Jezus umarł za nas, wiemy, że nas kocha, a jeśli dobrze to rozumiemy, gdy zostałeś ugruntowany w Chrystusie i zapuściłeś w Niego korzenie, wtedy owoce na twoich gałęziach, twoje czyny zrodzą się jako efekt relacji z Bogiem.
And then when we get that part right, then the do, when you're planted in Christ and you're rooted in him, then the fruit on your little branches, the doing will come out of that relationship that you have with him. So you can't just get fruit by effort.
Nie wydasz owoców starając się o to. Czy widziałeś kiedyś, jak jabłoń stoi sobie i próbuje,
Have you ever seen an orange tree standing somewhere going, trying to make oranges?
próbuje zrodzić jabłko?
So we can't just be Christ-like just by effort.
Nie możemy upodobnić się do Chrystusa swoimi staraniami.
It has to be a lot of Jesus, a lot of the Word, a lot of the Holy Spirit, and then some effort on our part, and then it all starts coming into place.
Musimy mieć w sobie mnóstwo Jezusa, mnóstwo Słowa, mnóstwo Ducha Świętego, a na końcu trochę wysiłku z naszej strony i przyjdą efekty.